Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Odcinku, którego ja bardzo nie chciałem kręcić, ale niestety wiedziałem, że kiedyś ta pora będzie musiała nadejść, ponieważ dzisiaj będziemy migrować nasze dinozaury. Oczywiście nie wszystkie, bo nie widzę kompletnie sensu, żebyśmy brali wszystkie ze sobą. Na przykład te żółwie, triceratopsy tutaj zostają, nie są mi tam potrzebne. Co on takie plamy ma jakieś? Całe życie. Więc je zostawimy, także te Argentiwy zaraz jeszcze polecą, póki co nie. Krokodyle też zostawiam, nie widzę jakiegoś sensu, żeby je tam brać. Skorpionów mi się nie chce, bo skorpiony się bardzo bagują, jak będą podróżować z nami. No i te mniejsze oczywiście też zostają. T-Rex 1 zostaje tutaj na straży pilnować. Ja już część przedmiotów załadowałem na pozostałe dino, z którymi będziemy szli. W sumie tylko jajka załadowałem i to też nie wszystkie, bo zobaczcie, te jajka ważą po prostu bardzo, bardzo dużo. Chociażby 100 jajek T-Rexa waży 1500, no to jest naprawdę duża, duża liczba. Ale jeszcze Argentiwami będę kursował kilkanaście razy, bo zobaczcie, co tutaj jest, no, do zebrania. Tu jest jakieś tam, tu w sumie pierdoły. Tutaj jest jakiś olej, jakieś coś takiego. Na górze jest bardzo dużo rzeczy. Chociażby kryształ, obsydian też trochę to waży. Tutaj mamy jakieś karabiny, pistolety. No to wszystko naprawdę zajmuje dużo, dużo, dużo kapa. Jakieś tam surowce, jakieś tam, no naprawdę bezsensowne niektóre rzeczy, ale też nie wszystko oczywiście będę brał, ale znaczną część warto ze sobą wziąć. No i bierzemy dzisiaj ze sobą Carno, Bronto, Spino, kilka raptorów, jakiegoś tam jednego stegozaura, bo co on tam będzie sam siedział tutaj. W sumie nie wygląda to jakoś nie wiadomo jak, no ale to jest jednak taka ekspedycja, taka tułaczka. Zobaczymy, co z tymi raptorami. O nie się chyba najbardziej martwię. Jeszcze koty, że te raptory się po prostu będą bagowały. Stegosaurus prawdopodobnie na 100% będzie zostawał ostro w tyle, ale w sumie brontozaury też, więc w sumie jebać to. Czekajcie, tutaj jeszcze na niego zarzucimy, żeby on nie był przeciążony za specjalnie. W zasadzie te dinozaury nie są zapakowane, tylko w sumie są rzeczy na Paracerze, na Stego i na Brontozaurach. Te są puste, bo po prostu nie chce mi się po prostu pakować na nie. Na Argentiwy będzie lepiej pakować troszeczkę, więc z nimi to zrobimy. A my rozpoczynamy naszą migrację. Na przykład, no, totalnie nie widzę sensu. Będziemy musieli chyba iść tak wolno. Totalnie nie widzę sensu, żebyśmy brali ze sobą krokodyle. No i zobaczcie, jak one się już ociążają, tam ociągają. Strasznie to... Zobaczymy, ile czasu zajmie. Wiecie, ja obstawiam, że godzinę. No dobra, pół godziny bez przesady. 10:23. Ze względu na to, że są tam jeszcze te bagna nowo powstałe. Ja też tutaj zacząłem burzyć wszystkie domki dookoła, które były takie pojedyncze i odrosły wszystkie drzewa, więc też będzie tutaj dłużej tam to zajmować. Spino jest na czele całej brygady. Po drodze zbierzemy tam jeszcze krokodyla, żółwia i z tego jednego, co z tamtej drugiej bazy przyjąłem. No raptory jakoś tam idą, nie jest najgorzej. Karno też, spoko, koty spoko. No ale tak, z tymi wolnymi to wiedziałem, że tak będzie. Stegosaurus już gdzieś w ogóle został w tyle w pizdu, tak? Czy on tam jest? Jest, jest z nimi. Dobra, to dobrze, że on w sumie idzie dobrze z nimi prosto, równo. No i tak, ja będę oczywiście spinozaurem wycinał tutaj te chaszcze. To jest taki przewodnik po puszczy, dżungli niedługo. Dobrze, że nie musimy przechodzić przez tą Syberię tam, bo tam dużo jest kamieni i tam już by był naprawdę problem z tymi małymi szczególnie. My sobie po prostu pójdziemy, o tutaj. Oby nie było żadnego alfy, nawet karno niech nie będzie, bo one po prostu zginą. Aczkolwiek małe dinozaury niskolevelowe dałem na pasyw i tylko te duże, wysokie, o, bo w sumie nie niskolevelowe, tylko te małe, typu raptory dałem na pasyw i z tego, a reszta jest normalnie na neutral, więc jak będzie jakaś walka, to tam one mi pomogą, a tamte zostaną, mam nadzieję, z tyłu. Jest też z nami Karno Barbarzyńca, który pozbawi życia każdego pyszałka, <laughs> że tak powiem. Że się tak wyrażę. Dobra, mamy tu pierwszego wroga, trzeba się nim zająć. No, ten Spino jest silny, więc tutaj takie zwykłe nam nie będą na pewno zagrażać. A ja z kolei też nie chcę liczyć. O, widzicie, już tam jest ostro z tyłu, są wszyscy. Nie chce mi się liczyć, czy są wszystkie raptory, czy nie, bo no, to będzie bardzo dużo czasu zajmowało, jeżeli ja zacznę liczyć. One w sumie całkiem dobrze podążają za tym Spino, ale to widzę, że coś poprawili. Musieli coś poprawić. Bo na przykład Karno, jak szedłem ekipą Karnotaurów, to była masakra. Zrobimy sobie odcinek z takiej właśnie ekipy Karnotaurów, tak jak z T-Rexami zrobiliśmy.
Postaramy się obejść tą dżunglę, te bagna tutaj po lewej stronie, więc w sumie jak tak spojrzeć, to ten teren jest mały. Tylko że tam jest woda, więc one będą płynąć przez to wolno. A, tylko że tutaj jest właśnie ta brama. Mam nadzieję, że będę mógł ją zniszczyć, bo chyba już minęło 16 dni, od kiedy nie ma tego ziomka. Chciałbym oswoić więcej tych paracerów. To właśnie też będzie taki odcinek, w którym będziemy mogli sobie pogadać. Oj, zobaczcie. No i widzicie, karno już są zbagowane, bo jak zobaczycie, to one nie mogły się ruszyć w ogóle, bo po prostu jest tam za gęsto wśród nich. Jakieś drzewo się obaliło. Tam są jakieś walki, jakieś meganetury. Dobra, i słuchajcie, ale fajnie to wygląda, nie? Jakbyśmy dochodzili do takiej bramy, więc tylko drzwi zburzymy, bo to fajnie, to takiej bramy lasu, coś takiego fajnie, naprawdę spoko motyw. Za 12 godzin, o cholera. Czyli musimy iść naokoło, niestety, brama lasu, brama lasu. Tamta też? Tamta też widzę. Dobra, wszyscy podążają za tym Spino, więc okej. Kurde no. Muszę iść naokoło. 12 godzin zostało, czyli lepiej było ten odcinek jutro kręcić, ale już jak zacząłem, to muszę skończyć. Bo chcę bardzo w sumie przetransportować. Najbardziej mi zależy na transporcie lodówek, żeby nie marnować benzyny w dwóch miejscach. Słuchajcie, no. Musimy iść naokoło. Więc robimy zawrotkę. I w ogóle na kanale ruszy nowa seria. Wow, ile tych meganetur w ogóle. A co ten koń robi? Czemu on atakuje nas? No, nowa seria taka informacyjna. Mianowicie będę po prostu robił odcinek, nie wiem, raz na tydzień o takich ważnych update'ach, w których będą wchodzić. Nie wiem, może dzisiaj się uda nakręcić, będę go wrzucał tak. No, to nie będzie część serii, to nie będzie jako zastępstwo, jak nie będę miał na przykład co nakręcić. Nie, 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 tylko po prostu dodatkowo. Tak, taki odcinek. I zobaczcie, jestem zablokowany przez Karno, nie mogę się ruszyć. O, a Predator za mną będzie podążał, to w ogóle będzie zajebiście. One wszystkie za nim, a on za mną. Najlepszy układ.
No dobra, idziemy teraz do tych bagien, na te bagna. Ja tutaj te drzewa będę musiał jakoś starać się likwidować. Oj, no i najgorsze, kamienie. Kamienia, niestety kamień będę musiał sieksą. Na tym kamieniu by wszystkie raptory zostały. A ja bym nawet tego nie zauważył. O, zobaczcie, mamy... Wiecie co? To jest chyba w ogóle dildo, który nie wiem jak tu przetrwał tyle dni. I co z tymi brontozaurami? Jest jeden, a drugi? Z tego też jest. O kurde, ty, co tu się stało? Mega pirania zaatakowały brontozaury. Słuchajcie, tu jest jakiś hardcore. Dobrze, ja idę po naszego bronka, który, o, już jest z nami już. Już jest obok. No i nieźle, co w mgle. Ja teraz nie wiem tak do końca, ale chyba w tą stronę. Jeżeli ja tutaj się nie zgubię, to ja będę naprawdę pełen podziwu. Jeżeli, znaczy nie ja, tylko te dinozaury. Mgła, las, gęsto bardzo, nic nie widać. Musimy, wiecie co, poczekać na tą mgłę, bo nic nie widzę, bryby. Dobra, mgła ustała. Ja jeszcze nie mogę, zapomniałem, że tutaj ten krokodyl jest, więc będziemy musieli troszkę iść lewiej. Tutaj są też takie małe drzewa, jakby takie wystające troszeczkę, to znaczy ucięte, ścięte. Czekajcie, kurczę, nie widać obelisków żadnych. Nie wiem, czy ja dobrze idę, ale wydaje mi się, że tak. No, mogłem wziąć jednego latającego. A widzicie, bo tam ciągle te pirania atakują. I dlatego te brontozaury zostają z tyłu, bo one muszą najpierw walnąć ogonem. O, tutaj, dobra. Są tam. Słuchajcie, zgarniamy całą ekipę tutaj. Ciekawe, kto już się zgubił. Na bank, na 100%. Póki co niby odnajduję, ale ja w to wątpię.
Już tam jest, słuchajcie, tam już jest wyjście, więc nawet by się udało. No i czemu ten koń nas atakuje? What the fuck? Chodźcie, nie bijcie się tam. Jakieś żaby. 108 żaba, no stary, czemu zabiłeś 108 żabę? Wiecie co, ale hamuwa. Nie mogłem znaleźć żaby przez tyle czasu. A ten machnął ogonem i od razu. No tak w sumie najłatwiej znaleźć taką żabę. Wychodzimy z bagien, dobra, zajebiście. Tak, teraz tutaj są skały, więc... No dobra, idźmy, może one przeskoczą czy coś. No i się zastanawiam jak teraz, ale chyba tędy będzie najlepiej. Mamy jajko. Fanty możemy zbierać po drodze. No i jeszcze tak, pakowanie na te. Pakowanie na Argentiwy. Muszę też powiększyć ten daszek na Argentiwy, bo jest żałośnie mały. Już w sumie nie będę go jakoś robił bardzo, bardzo wybitnie, ale jednak. No one tam ciągle się leją z kimś. On no będzie musiał być dużo powiększony, bo jeżeli tam przyleci 8 Argentiv, to ja nie będę miał gdzie ich trzymać. A my już stąd wychodzimy. Nie jest źle, nie jest źle. Minęło póki co 10 minut. To nawet może i w 20 się uwiniemy. Bardzo denerwujący jest fakt, że po prostu idziemy 2 na godzinę. No. Piechotą jest szybciej iść w sumie graczem. Postacią naszą. Tutaj małpki dwie małe. Niedługo oswoimy sobie małpkę na 120 levelu na full kibelsach. W sumie to kibelsy już są. Goryla tak samo. Nie wiem, czy warto też robić... Ten krokodyl śmiesznie idzie. Mogłem w sumie wziąć te krokodyle. Może jeszcze weźmiemy, zobaczymy. No dobra, wiecie co, to chyba już tutaj takie najgorsze jest za mną, więc wrócę do was za chwilę. Posłuchajcie, już jestem. Minęło tak 20 minut mniej więcej, więc całkiem, całkiem spoko. 23 czy 33? No jest teraz 50, więc tak około 25 minut, 30 zajęło. I chyba wszyscy są w ogóle.
Więc mogłem chyba też wziąć te skorpiony i zastanawiam się, czy nie brać ich. I te krokodyle może też. No zaraz zobaczę. Jeszcze oczywiście pozostaje wyładowanie ich wszystkich, wypakowanie i ustawianie. Ustawianie jest naprawdę bardzo uciążliwe i trwa dość długo. Szczególnie jak nie mam na wszystko siodła. Chciałbym jeszcze zrobić taką zagrodę specjalną dla karnotaurów, bo one nie mogą być w środku w bazie, tylko muszą być na zewnątrz. Także zobaczymy. Jeszcze myślę, że wrócę do Was już, jak będę już miał je wszystkie ustawione. Dobra, słuchajcie, są już zapakowane. W zasadzie wszystko wziąłem najważniejsze. Zostawiłem tylko jakieś skóry, jakieś takie pierdoły, naprawdę. No i kusze, takie jakieś siekiery, kilofy, dzidy, które po prostu są słabsze niż te, które aktualnie używam. No i te wszystkie ptaki, jest chyba 8, są zapakowane na maksa w zasadzie, więc akurat tak wyszło pod korek, że nie są też przeciążone, tylko tak, o zobaczcie, mniej więcej na maksa, ale tak, że będą lecieć normalnym tempem. Oczywiście jeszcze trzeba będzie rozpakować i to też będzie niefajne, bo muszę zrobić jeszcze save albo dwa przynajmniej. Muszę zrobić też dużo szaf w tamtej bazie i tam też poukładać wszystko, no i dodatkową ptaszarnię, bo nie będzie gdzie trzymać tego wszystkiego. Paciego weźmiemy ze sobą, jeżeli starczy kapa, ale chyba powinno być ok. Gdzie jest nasz przewodnik? To będzie nasz przewodnik, tylko że on tutaj troszkę ma za dużo, jeżeli będę chciał wziąć Paciego, ale o, ten ma akurat trochę mniej, więc dobra, super, możemy go wziąć. Zrobiłem też takie pożegnalne słoneczko dla reszty. Zobaczmy, czy on podniesie go i... Aha, dobra, bo jeszcze musimy przecież wszystkich wziąć na follow. Oczywiście będziemy tu jeszcze wracać, prawdopodobnie nawet jutro w następnym odcinku, bo ja mam pomysł już, jak zbudować tą wodną bazę. Znaczy baza, nie wiem, czy to jest baza. Zagrodę wodną, tak, zagrodę wodną. Będziemy ją powiększać prawdopodobnie około 3-4-krotnie, jeszcze zobaczymy dokładnie. A my bierzemy się za lot. Jeszcze złapać trzeba Paciego i można będzie wybywać. I zobaczcie, jakie słoneczko zrobiłem <laughs> tutaj, nie wiem po co, ale już niech tak zostanie. Sprawdźmy, czy w ogóle żyje delfin i rekin, bo one tutaj są często atakowane. Nawet w tym momencie są atakowane przez rekina. Zobaczcie, tam jest atakowana ta zagroda. Jak krokodyle jak zaatakuje, to krokodyle niestety zareagują.
I pójdą się tam bić, dlatego słoneczko zostanie rozwalone. Oby się tak nie stało. Bierzemy Pachiego i spadamy. Zostają skorpiony, trajki, dilo, dodo, żółwie, no i krokodyle i jeden T-Rex, tak nie wiem, na wszelki wypadek niech on tam zostanie, nie wiem w sumie po co. W zasadzie też dobrze by było zostawić tak na dobrą sprawę jedną Argentiwę, ale jeszcze wrócę, bo zostało tam dużo, dużo jajek, około 3000 jeszcze kapa jajek, chociażby 100 jajek T-Rexa, więc jeszcze je weźmiemy. Stwierdziłem, że może warto zrobić kibelsy, ale po długim namyśle odechciało mi się. Poza tym nie mam też, musiałbym mieć dużo tych warzywek, jakichś marchewek. No a po prostu nie chce mi się, nie mam, a no, o, po prostu nie mam, bo muszę zrobić kolejny ogródek drugi. No i wiecie co, mam taką radę dla was, jak to zrobić, żeby tak lecieć, ale się nie nalecieć. Proponuję, znaczy tak, wiecie co, też maleje mi stamina bardzo szybko, a parkowanie z taką ilością ptaszorów to jest trochę hardcore. Czekajcie, ile ich jest? 3, 6, 7, to może i okej, dobra, no nieważne. Ja na przykład sobie robię tak, że idę sobie robić kawę, w międzyczasie kładę ciężar na klawisz W i one sobie lecą, nie? A ja sobie mogę iść robić moje prywatne jakieś tam rzeczy, czy jedzenie, czy coś, no bo one po prostu długo tam będą lecieć, także ja zaraz do was wracam. Słuchajcie, już skończyłem przeprowadzkę. W zasadzie wszystko, co chciałem, to zostało przeprowadzone tutaj i jest nowy porządek. Jeszcze na zewnątrz nie są poukładane, ze względu na to, że tam jeszcze muszę zrobić dużo rzeczy, muszę zrobić barierki, płoty i tak dalej, i tak dalej. Ale w środku już jest wszystko zajebiście ułożone. Tutaj będą takie. Pachi i te dwa dildosy sobie chodzą. Na razie tutaj są i w ogóle zaczęły ostro znosić jajka, od kiedy tutaj przeprowadziłem te wszystkie rzeczy. Na razie ptaki są tutaj, w jakimś tam odcinku zrobimy sobie tą ptaszarnię, powiększymy, bo teraz po prostu już mi się nie chce, już w ogóle odcinek znowu, który miał trwać pół godziny, trwa już 4 godziny, 5, 4, 5, jakoś tak, także strasznie długo. No i tutaj są raptory, zobaczcie, jak jest ich dużo, naprawdę sporo mam już tych dinozaurów, jeszcze przecież część została w tamtej drugiej bazie. No i pokażę wam może, już teraz będziemy mogli zobaczyć, ile ja tam mam różnych rzeczy. Czy zostały tam jeszcze jakieś karabiny, takie pierdoły. Tutaj pomalowałem szafy. Tutaj sobie zrobiłem taką No nie wiem jak spiżarnię, o może tak, nazwiemy to spiżarnia. Niestety dildo jest tutaj zamknięty i chyba nie może stąd wyjść, nie wiem, jakoś musiałem go pominąć. Tutaj zrobimy jeszcze sobie jedną lodówkę, bo tutaj już nie ma w sumie miejsca zaraz. Więc tutaj są jakieś tam kibelsy, a tutaj są jajka i możecie zobaczyć teraz, jak dużo mam tych jajek. Po prostu jest ogrom. Już niedługo będę miał na dwa spinozaury, bo tam jeszcze mam za 20 kibelsów. Także no jestem tutaj, jeżeli chodzi o to, to dość bogaty. Chyba goryla już można oswoić. No i w sumie dużo tego wszystkiego, także jest bardzo fajnie. Tutaj jeszcze dorobiłem sobie kolejne szafy, tutaj też są jakieś tam pierdoły. Tutaj w sejfie trzymam takie dość drogie rzeczy, cenne. Jakieś karabiny, gunpowder, jakieś tam lepsze zbroje, tutaj flakowe wszystko jest, zobaczcie ile tego jest naprawdę, naprawdę sporo, ale to jeszcze nie wszystko, bo w tamtej bazie zostały takie rzeczy, już nie brałem ich. No i tutaj są takie rzeczy, powiedzmy, do budowania rzeczy wyższej technologii, ja to tak nazywam. Ogólnie dużo już zużyłem, no trzeba po prostu iść jakoś może dzisiaj, może jutro skoczę wydobywać ten metal, tak żeby było przynajmniej jedna szafa metalu, bo bez tej szafy metalu jest po prostu bez sensu, nic nie można zrobić w zasadzie. Muszę jeszcze klimatyzatory poprawić, bo teraz no po prostu tutaj jest za gorąco. Ja teraz biegam bez zbroi, dlatego jest ok. No i jedna żaba nie ma miejsca, musimy dla niej coś tutaj wykombinować. Zobaczcie, jak ona wysoko skacze. Ona przeskoczy naprawdę płot. Szczególnie jak będzie skakać z górki. Także żaby są moje ulubione. Zbieram teraz znowu kibelsy. To będziemy mogli sobie oswoić żabę na 120, jeżeli będę widział. Dzisiaj zabiliśmy żabę na 108 niechcący. Ale ogólnie w dużym skrócie to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Strasznie długie takie przenosiny tych rzeczy. Jeszcze tutaj jest w zasadzie też niestety dużo do zrobienia w tej bazie. Most, ogrodzenia, zagroda dla karno, zagroda dla jakichś tam stego. Na górze jeszcze będzie robiony ten ogród, jakiś tam dostęp do wody i tak dalej, i tak dalej. Więc jeszcze naprawdę dużo odcinków. Ja mam całą listę pomysłów, także jeszcze będzie na pewno sporo tych odcinków. 150 to na pewno będzie minimum, jeżeli chodzi o tą serię. Poza tym update'y wchodzą, także dzisiaj dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, skomentujcie, co uważacie o tym wszystkim. Chyba fajnie w sumie jest. Będzie więcej wilków, więc tu jest jeszcze dla nich dużo miejsca, będzie co najmniej 2 razy więcej. Będzie też więcej tych jeleni, bo one są naprawdę fajne, podobają mi się. No i zrobimy jeszcze może takie bagienko dla żab gdzieś na zewnątrz. Mam już taki jeden pomysł. Także zobaczymy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, cześć.